Ha! Wygrałem! Nie, no znowu! To co, jeszcze jedna partyjka? Ech, okej, ale dasz mi wygrać? Oczywiście, że nie. Ha! Znowu wygrałem. Nie, no zawsze. Dobra, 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 już. Poczekaj, coś ci wytłumaczę. Każdy w życiu czasem przegrywa. No tak. Jednemu zdarza się to rzadko, a drugiemu cały czas. Pamiętaj tylko to, że największym zwycięzcą jest ten, kto umie pogodzić się z własną porażką. I nie tylko pogodzić, ale umie też z nich wyciągnąć wnioski. Bo porażki nie są po to, by nas wgniatać w ziemię. Choć owszem, to robią. Ale one są po to, byśmy mogli coś z nich wyciągnąć na przyszłość. Byśmy mogli więcej nie popełniać tych samych błędów. A więc każda porażka w naszym życiu jest tak naprawdę naszym sukcesem. Jeśli tylko dobrze wyciągniemy wnioski. Okej, teraz już na pewno wygram.